Siema? Nie chcesz? Nie, to nie. Casalmander. Okej. Świetnie. Może ja tego kamiennym nie mogę? No to make sense. Hmm. O kurde. Yy, pro. Co to noc jest, że mnie atakujesz? Bo chyba tylko one w nocy atakują, nie? Z tego co pamiętam. Smooth ball... Co? O! <gasps> O, patrzcie co znalazłem. Haha. O, fuck. Dobra. No dobra, to to niech się robi. Aha, nie pójdziemy dalej, bo nie mamy... Mm, no. <laughs> Chyba, żebym sobie zrobił kamienne w sumie. Nie głupie. Dobra. Um. Ulala. Co tu? Po prostu, aha, taka dziurwa. No dobra. To sprawdźmy, jak działają te bomby. A. No dobra. Czyli nic ciekawego. Kurde, z tym zatruciem waszym. Spierniczaj. A dobra, idę stąd, bo... Dupa, nie spawner. Kogo? Oprócz ciemności. I korytarz. <gasps> Diamenty! Let's go! Let's go! Są pierwsze diamenty. Jest dużo zombiaków. Czyżby spawner? Um, moment. Jeden tylko. Bruch. Niby zawsze coś, ale bruch. O, super.
No dobra. Parę rzeczy zrobiliśmy. W sensie, <laughs> no przynajmniej ja zrobiłem, dobra. Troszkę powiększyłem tą, tą farmę trzciny. Czy coś w ogóle. Eee, lato, czyli mamy lato, bo to rośnie. Jak widać. Ale widzę, że tutaj nam też tutaj parę tych rzeczy rośnie, więc spoko. Mm, zrobiłem tutaj most. I zrobiłem taki fajny tunel. Czy mam nadzieję, że fajny. Który prowadzi tam daleko do drugiej części świata, czy coś. I tutaj mamy tą naszą kopalnię, w której zresztą byliśmy. Także no. No i tutaj zrobiłem też takie, tutaj się zrobi jakąś linę albo jakieś schody, chociaż chyba wolę linę tutaj akurat. Na dół, żeby można było sobie zejść. Jakbym chciał sobie tą jaskinię jeszcze pozwiedzać. I tam dalej. Tutaj też zrobiłem takie, o, żeby z tej strony też można było. I idąc dalej tym tunelem, przechodzimy sobie tam na tamtą drugą stronę. I mamy sobie tutaj przejście. Po prostu. I tyle. I widzę, że tam są pszczółki i widzę, że tam jest ul. Będzie trzeba się tym zająć, bo miód jest zawsze spoko opcją. Miód jest fajny. Dobra, to ja sobie przy okazji tu jeszcze zbieram te fajne rzeczy. O! Ej, jak ja tego nie zauważyłem? Bro? Jakieś ciekawe jaskinie tego typu coś? No.
Może kiedyś. Kiedyś. Słowo klucz, kiedyś. Dzisiaj to, to już niezbyt. A gdzieś tu jeszcze widziałem trochę węgla. Chyba tam był. Tak, dokładnie. Że sobie jeszcze było węgla pozbieram i chciałbym jeszcze jedną rzecz zrobić. Ale czy ja mogę? Kurde. Nie. Dziękuję. Eee, już wam pokazuję jaką. Ej, yo. Tego też nie zauważyłem. <laughs> Co jest? Tam jest spawner? Dobra, to kiedy indziej tam to sprawdzę najwyżej. Przy okazji, bo ostatnio mówiłem, że jest mało mostów. Zresztą tutaj posadziłem taki niedziałający, jak widać. Padaj. Kurde. E, niedziałający strach na wróble. <laughs> No cóż. Um, zrobiłem też most z tamtej strony. O, tu jak widać, taki troszkę inny. No, to jest dziura. O! O, indeed. What the fuck? Bro. Tylko dobrze? Że chyba tak troszkę utknął, co? Aha. Że co? O, hej! Pff. Dobra. Kolego. Co ty, co ty kombinujesz? Masz, pomogę ci, nie wiem. Ła! No gnoju! Dobra, to, to, to się przyda tutaj na to taka pewna rzecz. Moment. Eee... Moment, w plecaku mam. O, no, no, no. Mm. Mm. Aha. Wait, what? Pff. Aha. Very enchantable sword. O, nice. No, to właśnie to, taki miecz sobie chciałem zrobić, ale widzę, że potrzebuję obsydianu. No to co, to jeszcze idziemy po obsydian. Kurde. Żeby zrobić obsydian, to będę potrzebował żelaza, a żeby potrzebować żelaza, to nie wiem, no potrzebuję żelaza. Po prostu. A nie, mam przecież żelazo, dobra, nie, nieważne, jestem ślepy.
Okej. Teraz jak się robiło obsydian? Trzeba było ee, lawę zalać, nie? Teraz pytanie, gdzie ja znajdę lawę? W Netherze. Ale żeby do Netheru trzeba... Potrzebuję diamentowego kilofa przecież. Jak zrobić obsydian? O, tak oprócz wydobywania go. Wow. Obsidian Sword. Crushing. Aha. Mogę powder obsidian. Mogę... O, z magma bloku mogę zrobić. Ale nie mam magma bloków. Kurde. Serio nie zrobię tego... A, A ten co tam robi? Dobra, mniejsza. No trudno, to jednak nie zrobię tego, co chciałem. No nic. Ła, lagi. Przestań. On wy... Że on wyszedł na powierzchnię. I czemu to są dziury? Z obu stron. Zaraz to naprawię. Um, chyba, żebym znalazł jakiś obsydian w sumie. Gdzieś. Może? W jakiejś wiosce? No zobaczymy, w sumie mamy czas. Dobra. Eee, no dobra, tylko się najpierw prześpię. Mieci. Z reguły. Um, dobra. Generalnie widziałem gdzieś... O, tu jest lawa. Ale co mi z tej lawy? Chyba, żebym znalazł jakieś jeziorko. O, widać ten most w ogóle. Znalazłbym jakieś jeziorko i bym znalazł może jakieś, kurcze... Te magma bloki. Bo przecież w jeziorach też mogą być... Oła. Mogą być magma bloki, nie? Wiecie, o co chodzi? O! Kurde, co tak się rzucasz? Tutaj raczej nie będzie tego, czego szukam. Tak mi się wydaje. Mhm. Ale węgiel sobie wezmę. Węgla nigdy nie jest mało.
Co to, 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 to? To jest flex? Flax, przepraszam, nie flex. <laughs> Nie wiem, co to w ogóle robi, ale... O! <gasps> Ryż! Ja widzę ryż! Ja chcę ryż. Widzę dużo kelpów w sumie. Kelpy też się przydadzą. Ja chcę ryż! Ryż jest super. Co to tam takie? Co jest z tą wodą? Ty patrzcie, jakie zarąbiste... Ej, jakie zarąbiste drzewo. Ale mało. Ryż! Let's go. Ej, mogę ten ryż przerobić na ten? Kurde, nie mogę. Łe. A nie, bo ja to chyba mogę sadzić, tak o. Mam nadzieję. Kurczę. Głośniki mi się wyłączyły, moment. Wy słyszycie grę? Słyszycie raczej, dobra. Aha, ja sobie tu gadam, a okazuje się, że gadam sam do siebie. Fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. I widzę tam jakąś wiochę, proszę bardzo. No i elegancko. Patrzcie, co widzę. Czy wy widzicie, czy wy widzicie to, co ja widzę? Let's go! Bardzo dobry znak. No, ej! Ale mi gry nie minimalizuj. Coś. Um. Dobra, mamy jeden. Potrzebujemy jeszcze jednego, tak? Chyba tak. Kurczę, ty, serio tylko jeden? No coś się jeszcze znajdzie. Kurde, zaraz się uduszę. Fuck. Co to jest? Meduza? Lemao! O hej. Mam nadzieję, że tu jeszcze znajdę jakiegoś magma bloka. Bo jak nie, to będzie trochę słabe. Ej, no co? Ruch, ale słabo. No dobra. Może gdzie, gdzie indziej się znajdzie. W ogóle dają ile to drzew? Takich z owocami. Dobra. Idziemy najpierw sprawdzić tę wiochę, może. Nie wiem. Ej, no nie, jak tam nie będzie... <gasps> Czekaj, jest coś. Ale to chyba ta... Jest! Let's go! Wezmę więcej na wszelki wypadek.
Mogą się przydać. No i to mi się podoba. Au, lag, au, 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 gro, proszę. Ciekawie. O, kurde, fuck. E, bl, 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 pul, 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 pul. Kurde. Dobra. Ale duża ta wiocha. Kurde. Czemu mam jedno dodatkowe H P? Wait, what? Excuse me? Czy nie, żebym narzekał, ale mam dodatkowe serduszko. Dobra. Znajdźmy Waystone'a i wracamy. To kompost. Jest Waystone, dobra. Zajrzymy to kiedy indziej. Najwyżej. Kark... Karkramed. Ciekawe. Dobra, wracamy do siebie. Mm. No i dobra. Teraz by się przydało gdzieś zrobić ten mechanizm, dzięki któremu będziemy mogli zrobić tą rzecz. To jest troszkę pustego miejsca, może to sobie, że tak powiem, skorzystam. Mam nadzieję, że się nikt nie obrazi. Albo gdzieś tutaj coś... Może tam sobie zrobię taki mini warsztacik w sumie. Czemu nie? Przy okazji znalazłem lapis. Chętnie. No dobra, to teraz trzeba rzeczy ogarnąć. Okej, zrobione. No to co, idziemy to ogarnąć. No co prawda nie jest to <laughs> jakieś nie wiadomo co, ale jest. I czy dostaniemy teraz obsydian? Uwaga, uwaga. Pewnie to chwilę zajmie. No ale trudno się mówi. O! Jest! <laughs> Elegancko. To idziemy teraz robić mieczyk. Taki porządny mieczyk. Jełczyk. Dobra, jak to było? Yy... Aha. Czemu mi teraz nie pokazujesz receptury, tylko jakiś anvil śmieszny? What? A bo to jest obsydian, Boże. Yy... O. Dwa obsydianu, patyk, blok lapisu i lapis, okej. Mm.
Czekaj, to było tak. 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 I tak. I elegancko. Naładowałem. Nie wiem, co to robi. Jakieś mopki może? Coś takiego? W ogóle tam jest pełno tych magma bloków. I tu. A ja szukałem jak głupi. Kurde, jak na złość nie ma żadnych tych. Dobra, wiecie co? Um, co jest? O, wiem. Albo nie. Tam przejdziemy się kiedy indziej. Um, o, hej. Z mieczem od razu, ty. Nie wiem dalej, co ten charge robi. Mm. Ej. Tam są. Tam jest ich pełno. Siema. O kurde, dużo was. O kurde. Zapowiada się epicka walka. O kurde. Dobra. Padnę. U! Too close. O kurde. Too close. Um. Ja dostałem łuk, czy mi się wydawało? O kurde. Chyba dostałem łuk. A nie jestem pewien. Zaraz zobaczę. No, podnoś to. Eee, wydawało mi się. Łe, szkoda. Dobra. Um, no dobra. No nic. No to to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał i że widzimy oraz słyszymy się w następnych. To by było na tyle. Na razie. No i cześć.